I tak, sprawdzamy najpierw, czy żarówka jest ok. Normalnie świeci, czyli wiemy, że tu się nic nie pouszkadzało. Możemy sobie to odłączyć. Główne bezpieczniki mam ściągnięte, z tego będzie chyba osobny short albo filmik, z racji, że się coś odchrzaniło, bo jakby nie mogło być inaczej. No ale dobra. Tutaj sobie to wykręcimy ładnie. Tak, mogłem sobie to przygotować, ale najlepsze są właśnie takie filmy, jak to jest wszystko robione na żywo. I się coś jeszcze odchrzani po drodze, choć lepiej, żeby się tak nie stało, choć i tak już się coś odwaliło. Nie wiem, czy zdążę to nakręcić w tym odcinku, ale zobaczymy zaraz. Tak, tutaj mamy to, tu mamy to. Tego wolałem sobie sprawdzić, czy nie będzie czasem jakiegoś przeskoku. No i takim to sposobem szybko na motylkach idzie połączyć sobie system. Tu, żeby się to ładnie ułożyło. Mamy jedno i mamy drugie. I oto tym sposobem dołożyliśmy tutaj w sumie mamy teraz czterysta amperogodzin. Tutaj muszę zrobić teraz to samo, ale zrobię preludium. Ten miernik, co wisi, i otwarta skrzynka z bezpiecznikami, leżące bezpieczniki nie są po darmo.